Speak Up jest międzynarodową szkołą językową specjalizującą się w nauce języka angielskiego z elastycznym grafikiem zajęć.
Wyróżniamy się innowacyjnym systemem nauczania, dopasowanym do potrzeb i zainteresowań każdego słuchacza.
Znajdujemy się w trzech lokalizacjach w Gdańsku. Gdańsk Wrzeszcz w Galerii Manhattan, Gdańsk Centrum przy ulicy Heweliusza, a także w Gdyni w Centrum Kwiatkowskiego. Możecie także korzystać ze szkoły wirtualnej.
How you doing? So we will see you soon at your nearest Speak Up English school.